Witam Państwa, nazywam się Janusz Bieszk, jestem pisarzem książek historycznych. Chciałem Państwu dzisiaj zaprezentować i omówić książkę pod tytułem Słowiańscy Królowie Lechii Polska Starożytna, która jest pierwszą częścią opisującą dzieje wielkiej dynastii Lechitów. Druga jej część wyjdzie we wrześniu i będzie nosiła tytuł Chrześcijańscy Królowie Lechii Polska Średniowieczna. Król Mieczysław zdecydował się na ryt rzymski w końcu, chociaż rytm słowiański istniał w Polsce, jak się ocenia w źródłach, około 150 lat, ale był rytem słabszym, nie tak preferowanym przez papieży rzymskich. Papieże w Rzymie popierali przede wszystkim obrządek rzymski. W związku z tym król Mieczysław, który miał dwie opcje do rozegrania, albo zniszczenie wspólnie ze Słowianami połabskimi niemieckiego Cesarstwa Rzymskiego, albo skłonienie się ku chrześcijaństwu i przyjęcie z wszelkimi konsekwencjami tego systemu feudalnego wraz z religią chrześcijańską w rycie rzymskim. I tego dokonał. A dokonał tego dlatego, że chciał utrzymać władzę w swoim rodzie, władzę dla syna w porozumieniu z rodem Ottonów saksońskim. Widział tutaj szansę, że jego syn będzie w stanie w przyszłości po przyjęciu przez niego chrześcijaństwa w rycie rzymskim uzyskanie korony cesarza w Rzymie. Jakie były skutki przyjęcia chrześcijaństwa i decyzji Mieczysława? Otóż początkowo były bardzo pozytywne, ponieważ współpraca między saksońskim rodem Ottonów a Lechią była bardzo dobra. Otto, który przybył w 1000 roku do Gniezna, koronował diademem cesarskim Bolesława na cesarza całej Słowiańszczyzny i dał mu szansę na uzyskanie następnego diademu w Rzymie. I zrealizował to Bolesław, najeżdżając w 25 roku, może na przełomie 24 i 5 roku Rzym, zmusił ówczesnego papieża Jana XIX do koronowania go na cesarza, czyli króla Rzymu, cesarza Zachodu. Po powrocie Bolesława z Rzymu, po koronacji diademem cesarskim na króla Rzymu, W Poznaniu, jak to podaje kronika Kagnimira, zachorował, czyli papież wysłał swojego spowiednika z zatrutą hostią i w ten sposób zabił Chrobrego. Chrobry jednak, jak podaje kronika Kagnimira, umierał kilka miesięcy bardzo cierpiąc. I w końcu, ponieważ mimo branych przez kilka miesięcy różnych leków choroba się nadal wzmagała, przeczuwając śmierć, wezwał syna Mieczysława III i swoich 12 wojewodów, którzy zarządzali jego imperium, i przekazał im władzę.